W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Romualdzie, Bóg obdarzył Cię wielkimi łaskami, dojrzewałeś do świętości w ciszy i samotności, bardzo ceniłeś sobie mądre słowo, dlatego pilnie strzegłeś się gadulstwa, niepotrzebnych i płochych rozmów. Byłeś mężem milczenia, w którym wsłuchiwałeś się w słowo Boże. Proszę Cię, uproś mi łaskę panowania nad moimi słowami. Chciałbym, by moje słowa miały wartość i były szanowane przez innych, przynosiły im radość i prowadziły do dobrego. Strzeż mnie przed pustosłowiem i gadulstwem, plotkarstwem, skłonnością do obmawiania innych i wytykania ich wad i słabości. Pomóż mi strzec mego języka, by nim nikogo nie ranił złośliwością, przykrymi, nielitosnymi uwagami lub ustawicznym narzekaniem i biadoleniem. Pomóż mi władać językiem rozumnie i z umiarkowaniem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.